Marek za radą znajomego lekarza wykonał badanie, żeby sprawdzić, czy po przebytej śwince nie jest bezpłodny. Kilka dni później dostaje wiadomość z wynikiem.
Powiedz, że pichcisz coś pysznego, bo jestem głodna jak wilk. Już chyba zaczynam jeść za dwoje. Co się dzieje?
Czyje to jest dziecko?
Słucham?
Przyszły wyniki badań, sama zobacz.
Nie rozumiem.
Ale co tu jest do zrozumienia? Nie możesz być ze mną w ciąży. Jestem bezpłodny.
Nie, to niemożliwe.
Zdradziłaś mnie.
Nie, Marek, nigdy, przysięgam.
To jak to wytłumaczysz?
Nie wiem, może doszło do pomyłki w badaniach, może zdarzył się cud, ale nie zdradziłam cię nigdy. Jak ty możesz mnie o to podejrzewać?
Bo wyniki pokazują, że jestem bezpłodny, no to co mam myśleć?
To przede wszystkim powinieneś powtórzyć te badania.
Słuchaj, ja to sobie wszystko muszę przemyśleć, poukładać, okej? Proszę cię, zostaw mnie samego.
Ale co to znaczy? Co, wyrzucasz mnie z domu? Rozstajemy się?
Nie wiem, co to znaczy. Proszę cię, zostaw mnie samego.
Proszę bardzo, będę u mamy.
Nic już nie wiem, nic. Niby byłem pewny Justyny, ale gdzieś podskórnie bałem się, że jestem dla niej za stary, że w końcu znajdzie sobie kogoś młodszego. I możliwe, że tak się stało. Naprawdę muszę to sobie przemyśleć.
Marek ma coraz większy mętlik w głowie. Nie może jednak skupić się tylko na problemach z Justyną. Zuza nadal jest w szpitalu.
Cześć.
Jak się czujesz?
Dobrze. Mama mówiła, że wysłałeś jej namiary na jakąś fajną klinikę.
Tak, doktor Szumczyk mi ją polecił.
Super. Justyna pewnie jest wściekła, że poświęcasz mi tyle czasu.
Słuchaj, nie mówmy teraz o Justynie, dobrze?
A coś się stało?
W zasadzie to nie jestem pewny.
Ale chodzi o ciążę? Coś jest nie tak?
Możliwe, że to nie moje dziecko.
Czyli tak jak mówiłaś, mama.
W żartach. Strasznie mi przykro.
Słuchaj, ja już sam nie wiem, co mam o tym myśleć.
Dzień dobry. Proszę się na chwilę przesunąć, chcę zmienić kroplówkę.
Dzień dobry. Dobrze, proszę bardzo.
Dziękuję.
A skąd o tym wiesz, o ciąży?
Słuchaj, wpadłem na Zbyszka Szumczyka. Pamiętasz, ten lekarz, kolega, który leczył mnie, jak miałem świnkę.
Wiem, pamiętam, ale ja go nigdy nie poznałam.
Słuchaj, on zasugerował, że po tej śwince mogę być bezpłodny, więc zrobiłem u niego w klinice badania.
O kurczę, jak się trzymasz?
Justyna zarzeka się, że mnie nie zdradziła.
A co niby miała ci powiedzieć? Sorry, tato, ale jak dla mnie ona jest z tobą tylko dla kasy.